Mam pomysł na biznes, ale nie wiem, jak się zabrać za dotację z L G D. No wcale się Wam nie dziwię, bo no, ktoś, kto nie miał do czynienia z tą dotacją, nie wie, z każdą zresztą dotacją nie wie, jak się generalnie za takie rzeczy zabrać. Zaczynamy od początku. <laughs> To znaczy musimy ocenić nie pomysł, nie zaczynamy od, od pomysłu. Pomysł będziemy oceniać później. Najpierw trzeba zobaczyć, czy Pan w ogóle może startować do dotacji, czy Pan jako wnioskodawca spełnia warunki formalne dostępu do pomocy, czy panu się, czy Pan się może ubiegać, mówiąc po ludzku. Chodzi o to, żeby tam Pan miał miejsce zamieszkania na terenie wiejskim, jeszcze parę innych dziwnych takich rzeczy z warunków podmiotowych, których nie chce mi się tutaj cytować, bo one brzmią yy, tak, że mi się za chwilę język zaplącze. Gdy przyjdziemy, gdy ustalimy, że Pan yy, może starać się o dotację, no to musimy ocenić pi razy drzwi, jakie Pan ma szanse, prawda? Czyli musimy ocenić projekt, pomysł. I nie robimy tego tak, jak nam się podoba, że nam się wydaje, że to jest w ogóle świetny pomysł, tylko musimy wyciągnąć kryteria oceny projektów z tego konkretnego L G D, które jest do Pana przydzielone ze względu na miejsce zamieszkania i zobaczyć, co oni tam w tym konkursie punktują. No i Pan sobie jest w stanie wstępnie ocenić, sumować punkty. Żeby startować do konkursu, wypadałoby mieć co najmniej minimum. Minimum punktowe jest podane w każdym naborze, ale chyba w opisie kryteriów też powinno być. Żeby móc startować do konkursu, no to trzeba mieć co najmniej minimum, wypadałoby. Natomiast trzeba celować, żeby uzbierać tych punktów jak najwięcej, bo to jest konkurs i wnioski będą szeregowane na liście rankingowej. Kto będzie wyżej, ten ma większą szansę na podpisanie umowy, tak? Na przejście do drugiego etapu, o tak może powiem. Myślę, że tyle info wystarczy Panu na, ym, na dzień dobry. Jak coś pozostaje do dyspozycji.